Później dopierdolił granata, żeby mnie dobić. Ale to śmierdzi mi ten mecz, ja to sprawdzę.
No muszę tak liczyć do tym, ile damage'a przez smoki i no-scope'y tu zadali, no.
O.
Kurwa. Jakbym się nie zjebał, to może by tak nie śmierdziało, ale...
No nie strzelaj, nie strzelaj. Daję jeden strzał i dostaję kill. <laughs>
A trzymaj punkty na uwięzi. Dobra, tego meczu nie było <laughs> oficjalnie.
Offi.
O,
Au, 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 au! Stój tam jeszcze! Może nie.
no ja, dobra, ja mam już.
<laughs> Czekamy, kiedy Adrian dostaje przesłankę. Ale podskocz. <laughs>
No i z tyłu zaj... A nie, jak on to zrobił?
Report. Aha. R I P, cheaters, coś tam. Easy vac.
Teleportował, kurwa.
Cheatery to są, wszystkie mają komendy.
Ech.
Jeden.
Bartek z tyłu.
Ale co content jest, to moje.
zero dziesięć.
Jebaniutki.
Ja. O.
<laughs> Adrian umiera.
<laughs>
Psychicznie ten człowiek już nie istnieje.
<laughs> T V spokojnie, to są cheaterzy, nie martw się.
<laughs>
To jest kurwa rozgrzewka?
To jest rozgrzewka psychy.
Tak to trochę wygląda. Wszyscy wie... Kurwa ma. Drugi raz się dałem nabrać. Zostaw moją.
Może po prostu stąd wyjdźmy i zagrajmy normalny mecz.
Na, na tym, u góry była, u góry była. Na parapecie.
Nie no kurwa, wychodzę stąd.
Nie, bo karę dostaniesz.
No.
<laughs> Zapomniałeś o tym, Bartek? Żółty się przedarł. Aha. I wbiegł w swojego Mołotowa. Jo. Kurwa, odjebał teraz.
Stanę na środku, ciekawe, czy mnie zabiją.
O kurwa, widziałeś to X D poruszku?
<laughs>
Ja cię pierdolę.
Nie obiecuj. O, Adrian, to był dobry moment. <laughs>
Teraz wyszedł. Ja pierdolę. Kurwa.
Przecież to jest pojebane.
Łapiesz granat i on wychodzi.
Papież granaty.
Nie wyciągać granat i, i kurwa od razu brać, bo wiem, że od razu.
Ha.
I think change tactic, ignore smoke, fire and granata.
Granaty.
Chyba, Leon. Tak mówię, jakby mu się nie chciało żyć.
No, bo chyba już on jest, wiesz, już,
Go is fast.
on już ze, ze sznurem siedzi. <laughs>
Ale kurwa.
No, teraz dwa jeden.
Zaraz mu fotel rozjedzie.
Skapceniały, a im smucił.
Ty chuju, ty.
Haha.
<laughs> Jak zwykle.
Idę do ciebie. I chuj se poszedłem, kurwa.
A, butelka z ogniem.
Dobrze.
Granat.
Kurwa! Co za pojebany granat.
Dobrze. Wybucha, nie?
Ale w plecy Fifiemu wybuchł.
Bartek się wpierdala. Dobra, chodź Adrian, chodź, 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 Adrian.
Wchodzimy, wchodzimy.
Kurwa.
Pięknie.
Kurwa, M V P jeszcze dostałem, no nie wierzę.
Nie, nie wierzę w papierze, no.
Kurwa, pierwsza runda ja.
Właśnie wystarczy zabijać.
Dla gościa, który wszedł zero dziesięć.
Eee, eee.